Siema mordo, przed obejrzeniem tego odcinka we tam kliknij suba, daj lajka pod filmem, no i dzwona, żebyś otrzymywał powiadomienia o moich nowych filmach. Pozdro. Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii poradników. Dzisiaj poradnik do Olafa, zaczynamy od run. Czyli tak, Conqueror, tutaj Triumph, prędkość ataku, tutaj Taru, na ostatni Bastion, Sorcery i to, a tutaj w ten sposób lub tak, to już zależy od Was. Przejdźmy już do meczu. Dobra, meczyk rozpoczęty. Gramy na Zaka. Ja raczej startuję na redzie. Zaczynamy od W na Olafie. Może od razu przejdę do opisu umiejętności, zaczynając od pasywy. Pasywa bardzo prosta. Czym mamy mniej HP, to tym nasza prędkość ataku jest większa. Dokładnie się to skaluje 1% co do 1%, czyli mając 50% zdrowia, mamy 50% więcej atak speedu. Q. Wrzucamy to topór w wyznaczone przez nas miejsce. On spowalnia, im dalej jest przeciwnik i im dalej rzucimy, to spowolnienie jest większe. To też bierzemy sobie drugie. Maksymalna wartość spowolnienia to jest 29% dokładnie. Tu raczej nie smajtuje, mi się wydaje. Zaczynamy z talizmanem, nie wiem, czy to już wspomniałem. Cyk, cyk, cyk. Dalej, to już. Aha, i jak jeszcze podniesiemy ten topór, to czas odnowienia skróci nam się o prawie 5 sekund. Więc można podnosić, rzucać, podnosić, rzucać. I tak w kółko. Dalej, umiejętność E. Umiejętność W, sorry. Na 6 sekund zyskujemy 14% kradzieży życia oraz prędkość ataku wzrasta o 55%. I z tym też rozpoczynamy dżunglę. I w tym czasie wszystkie leczące nas źródła zostaną również zwiększone.
Dalej E. Uderzamy w przeciwnika takim, po prostu go uderzamy i przez to tracimy trochę zdrowia używając tego. Jest to damage nieuchronny, a więc przeciwnik nie może się przed nim uchronić. Nic mu nie pomoże. Maksujemy Q. Coś jeszcze o tym E. Każdy autoatak resetuje jedną sekundę na właśnie naszym E. Olaf to jest bardzo dobra postać do early game'u. Bardzo dużo może zrobić i praktycznie każdego wysolować. Tu mu coś ukradniemy. Co do clearu lasu, to raczej robimy cały. Calutki las. Tu zwarduję mu. Tutaj również, żebym wiedział, gdzie on jest aktualnie. Jeszcze mu skałki weźmiemy, on skałek nie wziął niestety. Dla niego oczywiście.
Pierwsza krew.
First Blood dla naszej drużyny, dobrze. To jak już mówię, maksujemy Q, potem W. On ma czwarty poziom, wziął blue aktualnie. Idę na pana Wladka. Coś mu zrobić przykrego. On raczej musi flashować. Tak jest. Bez tego flasha by zginął na 100%. Zaraz gdzieś tutaj powinien być Zac, tam gdzie zwardowałem. O, już jest. I to mnie nawet skusi, żeby tam iść. Nie zdążę. To jest pewne już. Ale mogę iść drugi raz na top. Jest pewne, że nie zdążę. Ale Wladek już jest bez. Ajajaj, zapomniałem o tej plamie.
Udało ci się zabić.
Ale udało się, schowamy się do krzaka, żeby nas miniony nie atakowały. Nawet bez tego flesza mógłbym uciec raczej z tej sytuacji. Ale już cóż, jak zużyłem, to zużyłem. Starter pack dżunglera bierzemy i jazda.
Clear lasu już powiedziałem, teraz R-ka. Pasywną umiejętność na RC mamy taką, że zyskujemy 20%, sorry, nie 20%, a 20 punktów pancerza i resistów przez cały czas. Chyba że klikniemy R-kę, to wtedy to nam spada, ale dostajemy 15 ataku skalującego się z aktualnym na naszym damage'em, prędkość ruchu i jak to się nazywa? I niewrażliwość. O, niewrażliwość działa w ten sposób, że nikt nas nie może spowolnić, nikt nas nie może zestunować, ani podrzucić. Żadne efekty kontroli tłumu na nas nie działają. Jest to jak najbardziej spoko. Vel'Koz sflashował. Zobaczymy, co oni będą robić. Tam jest ward, więc tam na razie nie pójdę. Tu mu damy warda. Znowu by musiał iść na tego topa. Ale bot chyba kusi bardziej. Co jeszcze? To się nam skaluje z atakiem właśnie. I aktualnie to jest ponad 40 ataku. Idą oni, idą. Okej, sflashował. Tak to właśnie wygląda i jesteśmy cali czerwoni. Nawet na tym lodowym skinie. Mogłabyś tam iść, bo tam mi chłop mi ukradnie blue. Ale to chyba nic, ja się mogę zawsze przejść na jego las. Albo tam iść w sumie. Nie wiem. Mógłbym też iść na mida. No bo jak on robi wilki albo próbuje robić żabę. Wilków nie robi, no to pewnie cofnął. Chyba że czeka na żabę, ale wątpię. Jakiś wart. Nie, co? Nie wziął tego. A, bo Herolda zaczął robić, okej. Ale to głupio z jego strony uważam. Bo ja byłbym trochę w plecy. On ma 5. poziom.
Siema. Już mi tak nie uciekniesz. Weźmiemy sobie fraga. Proszę mi tu nie pingować. I spróbujemy zabić Zaka. Zobaczymy, czy... Bo powinien aktualnie być tutaj, ale sprawdzę, czy na pewno skończył reda robić. Skończył, okej. Hello. Okej, on... Siema. Tak, mówiłem, jak Vel'Koz kliknął E, to nie podrzucił mnie, bo R-ka była odpalona. Czy my chcemy ten item? Raczej nie. Raczej bym wolał zrobić sobie coś takiego i wziąć jakiś rubin czerwony pod żyćko. Dobra. Czy wszystko mówiłem? Wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, że tak. Okej, Zac robi tam. To mogę się z nim zaraz spotkać. Albo na żabie, albo na rzece. Na rzece się spotkamy. Dobra. Zobaczymy, gdzie on pójdzie. Poszedł na bota. Tak jest. Tu go można zakleszczyć i... Dobrze. Pyk. Zabijecie go? Please. Szkoda. Nie. Dobrze. Co to było? Ziomek. Coś ty chciał zrobić. <laughs> Dobra, elo, żegnaj. Okej. Tak się pewnie teraz zastanawiacie, czy ja bym go mógł zabić. Oczywiście, że bym go mógł zabić. I to planuję zrobić. Siema, mordo. Nawet bez flesza. Nawet bez flesza można wziąć smoka. Zac teraz wstał, powinien już tutaj iść.
Ale z racji, że ja mam kradzież życia dobrą na W i na wszystkim, to powinniśmy to zrobić na spokojnie. Jeszcze mnie tu Senna leczy. Powinienem zdążyć, bo w ogóle za 4 sekundy smite. Ale to nie ma problemu. Dobrze, wjeżdżaj tu, panie Zaku. No, muszę splashować, bo ten Kuby by mnie już zabił, ale moi sojusznicy go dobiją. Czy ja chcę tutaj poczekać? Mógłbym w sumie poczekać, ale się chyba cofnę. Po właśnie jakiś klejnocik. W ten sposób mieczyk jeszcze wezmę. Również można iść teraz na topa, bo tam czeka Wladek. Trochę jej tam pomóc. No tam Tom Kayle do 11 poziomu. Myślę, że już później tam przychodzić nie będę musiał. Na mida również nie muszę, bo mój jest mi midlaner bardzo nafidowany. Więc nie ma w ogóle takiej potrzeby. My pójdziemy tam. Nie wiem, czy tam wbijać już, czy czekać na mojego, ale chyba wbiję już. On ma i tak malutko zdrowia. Jakbym miał chociaż troszeczkę mózgu, to by poszedł. Oj. Oj. Mógł iść tak naprawdę w dół i zrobić egzekucję, ale jakimś cudem udało mu się uciec. Spuszujemy to i Co to było? Blisko, blisko, blisko. Szkoda, że ona nie ma erki. Wtedy moglibyśmy zdajwować ich. Ajajaj. Gdzie te miniony są? No. No ziomek, no stop. <laughs> Nie no, chłopie, proszę cię. Powinienem raczej uciec, bo ten slow jest duży. Powinienem tutaj chyba poczekać, chociaż... Nie, dobra, to ja mu to po prostu wezmę. Siema, mordo. No ten toporek bardzo bliski.
Czy my tutaj coś możemy zrobić? Możemy, mi się wydaje. Tylko, żeby mnie... Okej, ostatni hit. No, było blisko, ale tutaj widzieliście możliwości Olafa i to, jak on się leczy. Potężnie. Myślę, że to było spoko. Zeda, nie wiem, gdzie jest Z w sumie. Ale raczej nie powinien tutaj przychodzić w tym momencie. A jednak, patrzcie, jest. Tutaj można wjeżdżać w niego. No, ktoś mnie trafił. A dałbyś mi? No, dzięki. A w sumie chyba nie miał many nawet, ale poddali. Bardzo krótki odcinek, chyba w 15 minucie to poddali, już teraz nie wiem, ale dzięki za oglądanie i zapraszam do kolejnych moich poradników.